Hej, kochani, witam Was w nowym vlogu i dzisiaj będzie bardzo wygodnie, bardzo przytulnie i bardzo dresowo. To jest taki okres, że w dresikach siedzimy w domu bardzo często i bardzo często je nosimy na zewnątrz, no bo jest chłodno, a one są cieplutkie i są wygodne, więc na jakieś różne sprawunki, na sporty, na bieganie to się fajnie sprawdza. Ja mam na sobie dresik, który już mam rok w szafie. Uwielbiam, bo ten szary kolor jest po prostu cudny, bluza, ten krój mega mi wjeżdża, ale mam też tutaj takie, które są nowościami i pokażę Wam wszystkie moje topki, pokażę Wam różnice między tymi dresami, no i co jest bardzo fajne w marce Mosquito. Polska marka, super jakościowo mają te dresy, te mają rok i no widać, cały czas jak nowe, cały czas je noszę, piorę, super. I oni mają mnóstwo kolorów do wyboru. Po prostu możecie dowolnie miksować sobie te zestawy, a możecie kupować w kompletach. I do tego mają spodnie szerokie, wąskie, bardziej napompowane, mniej, logo z przodu, logo z tyłu, bluzy z kieszeniami, bez, z kapturami, z zamkami. No po prostu to jest zarąbiste, że możecie sami sobie stworzyć swój idealny zestaw, bo na przykład w takim szarym kolorze były bluzy o różnych krojach. Ja akurat lubię te takie krótkie, szersze z opuszczoną linią ramion, ale tu możecie sobie właśnie dowolnie dobierać i dodatkowo rozmiarówka jest bardzo szeroka, więc naprawdę sztosik. I teraz taki tip, który na pewno Wam się przyda przy wyborze idealnego modelu. Mamy dwa rodzaje dzianin dresowych. Dresówka drapana i dresówka pętelkowa. Drapana to jest tak zwany misiek. I w tej drapanej materiał jest mięsisty i taki mega przyjemny w dotyku, ciepły, miękki, a dodatkowo elastyczny. W tej pętelkowej tkanina jest oddychająca, miła w dotyku, świetnie się układa. No i ogólnie w tych dresach przewaga bawełny w składzie sprawia, że mamy tutaj idealny komfort. Ruszamy na tour po tak zwanych ogarniankach. Są takie dni, kiedy trzeba coś zwrócić, oddać, zareklamować, kupić prezenty na urodzinki dla dzieci ze szkoły. No i dzisiaj dresik, który jest moim zdaniem tak zwanym kompletem idealnym, ponieważ ma szerokie nogawki, uwielbiam, i spodnie eleganckie, i dżinsy, właśnie dresy z szerokimi nogawkami i ma bluzę, która jest krótka, więc to fajnie podkreśla talię. Mamy zameczek, można sobie właśnie pod spód dać top, rozpiąć tu jakąś biżu, czy pod samą szyję i wtedy tu dosłownie nie trzeba szalika. Do tego wjeżdża jasna czapa, jak jest tak już na jasno, jasna kurtała. W ogóle też podoba mi się połączenie szerokich spodni z tymi butami na platformie. Uważam, że jest to udane, więc chodźcie, lecimy załatwiać wszystko. Chyba przegięłam. Nie chciałam za blisko postawić tego samochodu i <laughs> sama nie wysiądę, ale mam farta, przejadę sobie tutaj. Tak jak wspominałam, dzień sprawunków dziwnych. Na przykład oddaję niewykorzystane papiery do pakowania. Cyryl ma ze mnie bekę, bo one kosztowały chyba 7 zł, ale <laughs> nie lubię, jak leżą takie rzeczy, więc idziemy oddać, coś tam kupić. Wszystko Wam pokażę. Powiem Wam, że ta mapa marzeń to nie dość, że to jest fajna zabawa, jak się robi z przyjaciółką, to dodatkowo dobry moment, żeby się zastanowić nad sobą, nad tym, co robimy, czego chcemy. To też daje ogromną motywację i naprawdę napędza do działania. A teraz zanoszę marynarkę do pralni. Przy okazji też pokażę Wam, jak uwielbiam łączyć elegancką marynarę z szarymi dresami. Moim zdaniem to jest stylówka sztos. Ten szary dresik mam już ponad rok, więc mogę śmiało powiedzieć, że te dresy super się piorą i super noszą, bo ja sięgam po nie bardzo często. Ten szary melanżowy jest moim zdaniem bardzo uniwersalny i cały czas wyglądają jak nowe. Do tego taka propozycja stylizacji, przełamanie dresów marynarką. Mi się podoba taki miks styli, dajcie znać, co o tym sądzicie. Mosquito ma takie dwie bestsellerowe linie dresów i są to Pure i Icon. I czym one się różnią? Tutaj mam na sobie Icon i one są takie bardziej pumpiaste, czyli mamy mocniej podkreśloną talię i tutaj rysują nam się biodra. One mają logo tutaj fajne z tyłu i tu też nad ściągaczem są mocno napuszczone. Dodatkowo one są z tej dresówki pętelkowej i bluzy, zobaczcie, mają fajną gumę, która nie ciśnie, a możemy ją sobie tak ułożyć, żeby pokazać kawałek brzucha, może być tak sexy, możemy dać ją niżej, a możemy dać ją wyżej i napuścić, więc naprawdę sztosik i tutaj mamy kaptur. A teraz zamieniam się w serię Pure. Mam nadzieję, że wyszło mi to przejście. I tutaj mamy dresówkę drapaną, czyli to jest ten tak zwany misiek, milutki. Ale zauważcie, że one mają dokładnie ten sam kolor, to jest Savannah Tan i możecie sobie wymiksować, na przykład spodnie wziąć Icon, bluzę Pure, no bo zobaczcie, ta bluza ma opuszczoną linię ramion i jest w ogóle dłuższa i ma taką gumę innego rodzaju, taką gumę dzianinową jakby, a nie wszytą. I ta bluza jest bardzo długa, więc ją możemy sobie nosić o tak i też możemy napuścić, ale ogólnie tu się więcej dzieje. Mamy tutaj kieszeń, też mamy kaptur. No i spodnie różnią się tym, mają gumkę w talii, mają gumkę przy kostce, ale są mniej pumpiaste, więc zależy, jaki efekt robicie. Mi się chyba bardziej teraz w tym kolorze podoba seria Icon i właśnie w niej pojedziemy razem załatwić sprawunki w Ikei.
A teraz idę do Pałki robić mapę marzeń. Pokazywałam Wam, jak kupowałam wszystkie rzeczy. Czekajcie, wyłonię się. <laughs> Więc mam tutaj Bristol, mam dwie taśmy, żeby przyklejać wszystkie wycięte foteczki. Pałka jest odpowiedzialna za gazety, bo ona kupuje, więc z tego będziemy wszystko wycinać i pokażemy Wam, jak to robimy. No i żeby było wygodnie, mam tutaj dresik, no najmodniejszy kolor tego sezonu, burgund. On jest tak piękny, taki głęboki i w ogóle planuję też tą bluzę nosić do jeansów. Uważam, że z niebieskim to będzie przepiękne połączenie. Swoją drogą wyciągnę z szafy i Wam pokażę. Tadam, zobaczcie. No to pięknie razem siedzi. I chyba, żeby pokazać Wam nogawki, to muszę wskoczyć na łóżko, bo tutaj jest co oglądać. One są z szerokimi nogawkami i do tego mają mega wycięcia. Więc jak to będzie leżało zarąbiście na butach typu emu, to jest petarda, na sneakersach, no mała rzecz, a cieszy. Ja się u Pałki czuję jak u siebie, bo u niej też jest choinka. I to jest jedyny <laughs> powód, dla którego czuję się jak u siebie. I słuchajcie, ogólnie robienie tej mapy marzeń w naszym wydaniu wygląda tak, że w zeszłym roku...
Że marzyłam o takim podkładzie i jest w gazecie.
I jest! W zeszłym roku robiłyśmy to z Domi, z webinarem, słuchałyśmy to na Movie, robiłyśmy. A w tym roku robimy nieco wersję skróconą, bo już wiemy, o co kaman. I ja to w ogóle miałam ochotę wziąć moją starą mapę marzeń, bo ona była całkiem fajna.
Ale ja w ogóle się świetnie bawię, bo ja świetne rzeczy znajduję w tych gazetach.
Zdrapka? I teraz robimy tak, że mamy takie kajety, w których zapisywałyśmy wszystko rok temu. Będziemy to analizować, troszkę może update'ować.
Tak, bo tam też były takie zapiski na za 5 lat, nie? Więc trzeba
No, robiłyśmy tak długoterminowo niektóre.
też się przyjrzeć.
I jak sobie to wszystko przeanalizujemy, to te rzeczy, które wycinamy, będziemy dopasowywać do tych celi, żeby one je obrazowały. Ale jako właśnie, że robimy to drugi raz, to tym <laughs> razem zaczęłyśmy od gazet. Bo w zeszłym roku zaczęłyśmy od celi, a teraz zaczęłyśmy od gazet i już mniej więcej wiemy, co nam się tam podoba.
Tak. Tak.
Ja na przykład mam, patrz, pani czeka z obiadem.
<laughs>
<laughs> Pałka wie, o co chodzi, bo ja bym chciała, żeby mi ktoś gotował. <laughs>
Pani czeka z obiadem. Ale jaka w ogóle ładna apaszka, tak.
O, a czekaj, to jest Singapur? Chcesz?
Jadę tam za 2 miesiące, więc to nie jest...
No właśnie, ale to wtedy się sprawdzi. <laughs>
To to mi powinna chcieć, żebym to wkleiła.
Właśnie, bo wtedy się sprawdzi. Więc właśnie sobie tak siedzimy, plotkujemy i gadamy, przy okazji rozkminiamy żyćko.
Tak se tu gadamy.
I to jest bardzo odprężające. Ha! Nie spodziewaliście się tutaj kącika kulinarnego. Zrobimy sobie spoko przekąskę. Taką, nie wiem, trochę obiadową, trochę nieobiadową. Potrzebujemy do niej ryż. Potrzebujemy do niej pikle. I potrzebujemy do niej tuńczyka. I jeszcze, moi drodzy, majonezik. Do tego potrzebujemy jeszcze garnuszek na ten ryż. I uwaga, dobra, naleję, żeby nie zamieszać. Już to przegięłam. Nie wiem, czy wy tak robicie, ale ja ten ryż z torebki wysypuję, ponieważ nie chcę robić wywaru z tego plastiku. Kurde, przesoliłam. <laughs> Dobra, jeszcze raz. To jest standard. Dlatego ja solę zanim coś wrzucę. Dobra, jeszcze raz. Dobra, no najwyżej. Najwyżej będzie zasłonę. Nie znam się na tym do końca, to wiecie. No. I właśnie ten ryż rozcinam, żeby nie robić wywaru z tej torebki. I dzięki temu, że on jest też luzem, to ja w ogóle mogę sprawdzać, czy już jest zrobiony, bo jak był w torebce, to mi nigdy nie wychodził. Oki. Więc to się tutaj robi. Do tego bierzemy miseczkę. W ogóle bardzo fajne są te miseczki. One są z Ikei. Są różne rozmiary i one mają tutaj taki włas, że na przykład można miksować coś tylko przez tą dziurę. To potrzebujemy. Już sobie pokroję te ogóraski. Smacznego i dziękuję Wam za oglądanie tego vloga. Sprawdźmy, czy wyszło na koniec. Oh my god. Ja wiem, że to może nie wyglądało, ale jest przepyszne.